Cześć, witajcie. Ja nazywam się Łukasz Jaśkiewicz i dzisiaj przybliżę Wam makra w panelach serii DOP100, dokładnie ich typy i przykłady wykorzystania. Makra to proste programy sterujące, dzięki którym możliwości paneli operatorskich są znacznie większe. O tym, na jakim etapie programu zostaną zrealizowane instrukcje sterujące, decydują typy makr, w których te instrukcje zostały zaimplementowane. Główny podział można dokonać na makra wykonywane podczas obsługi przycisków, podczas obsługi danego ekranu oraz makra działające w tle podczas pracy panelu. Natomiast do każdej z tych kategorii należą specjalne typy makr przedstawione poniżej, które ściśle określają, kiedy mogą być wykonywane. Pierwsze cztery typy dotyczą obsługi przycisków. Przedstawione schematy blokowe pokazują kolejność wykonywanych operacji. I tak w przypadku użycia typów OnMacro i OffMacro zaimplementowane instrukcje sterujące zostaną wykonane po wciśnięciu przycisku, tyle że w OnMacro, kiedy wciśnięcie przycisku będzie powodowało przejście do stanu włączony, a w OffMacro przejście do stanu wyłączony. Czyli w przypadku przycisku dwustanowego jedno wciśnięcie powoduje wykonanie OnMacro, a drugie wciśnięcie OffMacro. Nieco inaczej działają makra typu Before Execute Macro i After Execute Macro. Różnica polega na tym, że oba są wykonywane przy przejściu do jednego, jak i drugiego stanu przycisku, natomiast na innym etapie. Before Execute Macro spowoduje wykonanie najpierw instrukcji makra, a następnie akcji przycisku, to znaczy, że najpierw wykona się dane makro, a następnie przycisk zmieni stan na oczekiwany. After Execute Macro z kolei działa w odwrotnej kolejności. Najpierw wykonana zostanie akcja przycisku, następnie instrukcja makra. Typy makr związane ze zmianą ekranów na panelu są trzy i łatwo je odróżnić. Screen Open Macro wykona się w momencie przejścia do danego ekranu, z tym, że najpierw wykona się instrukcja makra, a następnie dany ekran zostanie otworzony. Screen Close Macro natomiast analogicznie zostanie wykonane w momencie zamknięcia danego ekranu, ale najpierw instrukcja makra, następnie zamknięcie ekranu. Screen Cycle Macro to coś pomiędzy, czyli makro, które wykonuje się w momencie, kiedy wybrany ekran jest aktywny i jest ono wykonywane cyklicznie. Kolejną grupę typów makr stanowią makra działające w tle. Initial Macro to makro, które wykonuje się jednorazowo jako pierwsze po uruchomieniu HMI. W związku z tym zostaje wykorzystywane głównie do nadawania początkowych wartości i ustawień w programie. Clock Macro, podobnie jak Screen Cycle Macro, wykonuje się cyklicznie zgodnie z ustawieniami czasu, jednak niezależnie od tego, jaki ekran w danej chwili jest aktywny. Background Macro także działa cyklicznie, lecz bez ustawień czasu trwania cyklu, a z możliwością ustawienia, ile linii kodu ma być wykonane w tym samym czasie. Dokładniej mówiąc, instrukcje zawarte w tym typie makra są kolejno wykonywane linia po linii i po ich zakończeniu instrukcje wykonywane są ponownie.
Submakro to z kolei makro w formie podprogramu, które wykonywane jest w momencie jego wywołania w innym typie makra. Submakro znajduje zastosowanie głównie wtedy, kiedy dane instrukcje makra mają być wykonywane wielokrotnie w programie. To, co powiedziałem, w skrócie jest rozpisane w powyższej tabeli, czyli podział na typy makr i informacja, kiedy jest ono wykonywane. Przejdźmy teraz do oprogramowania. W przygotowanym programie będziemy testować różne typy makr. A zatem najpierw pokażę, gdzie je tworzymy. Makra obsługujące przyciski, klikając dwukrotnie na utworzony przycisk i w zakładce makro. Z kolei makra działające w tle w zakładce Options, a makra dotyczące ekranów w zakładce Screen. Natomiast podgląd na wszystkie utworzone makra w programie uzyskujemy poprzez wgląd na zakładkę Macro Manager Window. Przechodząc do dowolnego makra, ukazuje się nam następujące okno. Powyższe pole to miejsce na kod programu, a poszczególne instrukcje sterujące najłatwiej dodać, wybierając Macro Wizard, Command i odpowiednią instrukcję spośród wszystkich dostępnych. Następnie wybieramy zmienną, uzupełniamy ją o odpowiednie połączenie z innym urządzeniem bądź pamięć wewnętrzną, następnie adresy i w tym momencie możemy ją zaakceptować i dodać do programu. Analogicznie tworzymy każdą kolejną instrukcję lub też wpisujemy kod bezpośrednio w programie. Wgląd na wszystkie dostępne makra i szczegółowy opis tych instrukcji dostępny jest w dokumentacji User Manual do środowiska DOPSoft w rozdziale 24. Link do dokumentacji będzie dostępny w opisie tego filmu. Przejdźmy do zaprezentowania każdego typu makra w przygotowanym programie. W przypadku On Macro i Off Macro zmienimy kolory powyższych wskaźników przy użyciu tego przycisku. W tym celu użyłem instrukcji bit on do załączania wybranego bitu, uwzględniając odpowiednie adresy tych obiektów. Sprawdźmy symulacyjnie, jak to działa. Przechodząc w stan przycisku włączony, wykonuje się instrukcja w OnMacro, która powoduje zapalenie tego wskaźnika. Teraz natomiast, przechodząc w stan przycisku wyłączony, wykonuje się off macro i jednocześnie zapala nam się drugi wskaźnik. Doskonale więc widać, że wykonanie instrukcji jest ściśle zależne od tego, w jaki stan przechodzi przycisk po wciśnięciu.
Before Execute Macro i After Execute Macro poza przyciskami są dostępne w obiektach do wprowadzania danych. Dlatego teraz dla odmiany użyjemy ich zamiast przycisków. I na podstawie użytych typów makr Before i After Execute Macro oczekujemy, że w pierwszym z nich najpierw zostanie wykonana instrukcja, a potem akcja przycisku, a w drugim dokładnie odwrotnie. W obu przypadkach jako instrukcji makra użyto prostego równania, w którym do obecnej wartości obiektu dodawana jest wartość 5. W związku z tym, przechodząc do symulacji, po kliknięciu w obiekt Before Execute Macro spowoduje najpierw dodanie piątki, a dopiero potem wykonanie akcji przycisku, czyli w tym przypadku wprowadzenie wartości. Wykorzystanie After Execute Macro to najpierw nadanie wartości, a w drugiej kolejności wykonanie makra, czyli dodanie do wpisanej liczby wartości 5. Każde kolejne użycie tych obiektów będzie powodowało wykonanie przypisanych im makr. W typach makr związanych ze zmianą ekranu na panelu, w Screen Open Macro oraz w Screen Close Macro dla ekranu trzeciego dodałem instrukcję opóźnienia delay z przypisaną wartością 2 sekund. Zgodnie z zasadą działania tych typów makr, przed zmianą ekranu wykonają się zaimplementowane makra. Więc przechodzę do symulacji. Wciskam przycisk Przejść do ekranu trzeciego. W tym czasie wykonuje się Screen Open Macro, czyli opóźnienie dwusekundowe i po tych 2 sekundach zmienił się ekran na oczekiwany. Tak samo będzie z zamknięciem ekranu i wykonaniem Screen Close Macro. W tym momencie wciskam przycisk, mijają 2 sekundy i następuje powrót do ekranu głównego. Co do typu Screen Cycle Macro, istotną opcją jest ustawienie czasu trwania cyklu dostępnego w ustawieniach ekranu. W tym programie makro to wykonywane jest na ekranie trzecim, a więc wystarczy kliknąć dwukrotnie w puste pole na tym ekranie i w oknie Macro Cycle Delay wybrać czas trwania cyklu wykonania makra wyrażony w milisekundach. Ja zostawiam wartość 1 sekundy, co przy użyciu następującej instrukcji sterującej będzie powodowało inkrementację wartości tego obiektu co 1 sekundę, kiedy ekran trzeci będzie aktywny. Sprawdźmy.
Przechodzimy do ekranu trzeciego i powyższy obiekt zmienia cyklicznie wartość. Powróćmy teraz do ekranu głównego przy wartości 10 i za chwileczkę z powrotem na ekran trzeci. Jak widać, rozpoczęto ponownie inkrementację od wartości 10, a więc potwierdza to, że makro działa tylko wtedy, kiedy ekran, do którego zostało przypisane makro, jest aktywny. Teraz pokażę działanie typów makr działających w tle, które użyłem na ekranie drugim. W Initial Macro nadałem wartość początkową 100 temu obiektowi. I jak można zauważyć w symulacji, wartość początkowa została zapisana, ale że ten typ makra działa tylko po wgraniu programu na panel HMI, to kolejne modyfikacje tej wartości już nie powodują wywołania makra i powrotu do wartości 100. Clock makro wykonuje się cyklicznie, więc należy ustawić w zakładce Options, Configuration, Clock Macro Delay Time czas, co jaki makro ma się wykonywać. Natomiast instrukcja, której użyłem, to dekrementacja wartości w tym obiekcie. Sprawdźmy, jak działa. Wpisuję dowolną wartość i w tle następuje odliczanie ustawione na co jedną sekundę. Także po przejściu na inny ekran. To teraz dwa ostatnie typy. Background macro i submacro. W background macro dodałem instrukcję warunkową if, na podstawie której wartość większa od 50 w tym obiekcie ma zmieniać stan i przy okazji kolor wskaźnika poniżej. W instrukcji dodano także dwa submakra, które wywoływane są w zależności od tego, jaki stan przyjmuje wskaźnik. Tak wygląda instrukcja do pierwszego submakra, a tak do drugiego. Są to po prostu wartości tekstowe zapisywane do tego obiektu. W efekcie, jeśli podana wartość w tym miejscu jest niższa od 50, dostajemy informację, że jest to zbyt niska wartość. Jeśli wyższa od 50, jest to wartość prawidłowa. Przetestujmy.
Mamy 0, więc czerwony wskaźnik i zbyt niska wartość. Zmieniamy na wartość większą od 50 i zmienił nam się jednocześnie wskaźnik i napis. W rezultacie mamy gwarancję, że background macro i sub macro działają poprawnie, bo oba typy w tym przypadku zostały wykonane. Podobnie jest w drugą stronę dla wartości poniżej 50. Jak widać, zmianie uległ wskaźnik, a także napis. Tym samym przeanalizowaliśmy wszystkie typy makr dostępne w środowisku. Łącznie z dostępnymi instrukcjami sterującymi tworzą duże możliwości. Często istnieje więcej niż jeden sposób na osiągnięcie pewnej funkcjonalności przy użyciu makr, dlatego przedstawione instrukcje są przykładowe i mogą być zastąpione innymi. W tym filmie to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam serdecznie do oglądania innych filmów na kanale InduProgress. Pozdrawiam serdecznie.